Jak dobrze wiecie, w sumie sami wiecie co, to nie będę mówił. Ostatnio nieco się uspokoiło. Lody ekipie w zimie nikogo nie jarają. Zestaw maty zniknął z Maćka, to i do żabki nikt nie przychodzi zapytać, czy jest matcha latę. I dobrze. Mam czas na najważniejsze obowiązki. Zamiatanie kurzu pod ladę. Nagle do sklepu zaczęli przychodzić jacyś ludzie. Myślę, co się dzieje? Przecież już dawno nie mamy papieru toaletowego w promocji.
Dzień dobry, jest harnaś?
Jest.
Macie harnasia?
No mamy.
Zastałem Harnolda?
W końcu moja cierpliwość się skończyła.
Przepraszam, czy jest
Nie ma żadnego jebanego harnasia. I k***a nie będzie. Nie umiecie pójść do lodówki i zobaczyć k***a jak normalni ludzie, to nie będziecie tego pić. Koniec. Proszę wypierdalać. Klient niezadowolony spuścił garba i wyszedł ze sklepu.
O, panie Areczku, a co to taki tłum? A niech pan nie odpowiada. Wiadomo, polski sklep polskiego przedsiębiorcy z wyborną, dobrze opłacaną obsługą. To się nie dziwię, że ludziom się podoba.
Jaki tłum? Jaka dobrze opłacana obsługa? Przyszło mi powiadomienie. O, zajebiście. Koncert Young Leosi w moim mieście.
Panie Areczku, tłum napiera do naszej żabki.
Spojrzałem jeszcze raz na powiadomienie. Koncert Young Leosi w Żabce. Przyjdź, a dostaniesz harnasia gratis. Matko Boska, szybko wybiegłem przed sklep. Jezus Maryja, co to się stanęło? Czym prędzej wróciłem do sklepu.
Panie Areczku...
Nie ma czasu! Trzeba barykadować! Barykaduj! Ostatni raz byłem niemiły dla klienta.